Jeśli sądzisz, że w dobie komputerów sztuka czytania zanikła, to niezawodny znak, że jesteś mugolem. Witajcie w nowej serii na kanale Paranormalia. Seria ta nosi nazwę Myślodsiewnia. Dla tych starszych i dla tych młodszych. Dla tych, którym w żyłach płynie piwo kremowe z pubu pod trzema miotłami i dla tych, którzy książek nie czytali, tylko film oglądali. W tym odcinku opowiem Wam o magicznym eliksirze Felix Felicis, czyli płynnym szczęściu. Czyż nie każdy z nas marzy o tym, by być szczęśliwym? Co więc by było, gdybyśmy żyli w świecie Harry'ego Pottera i mieli możliwość wypróbować właściwości tego cudownego eliksiru? Dlaczego bohaterowie magicznego świata nie raczyli się nim każdego dnia? Czym tak naprawdę jest ten eliksir? Czy naprawdę działa? Czy jest to jednak efekt placebo? Felix Felicis, czyli szczęście w płynnej postaci. Eliksir o złocistej barwie, którego działanie definiuje jego łacińska nazwa, oznaczająca dosłownie szczęście szczęśliwe lub szczęście przynoszące powodzenie. Jego receptura należy do bardziej skomplikowanych, a nieodpowiednie jego uwarzenie może skutkować srogimi konsekwencjami. Nie bez powodu nauka o jego dość trudnym przyrządzaniu przychodzi dopiero w szóstej klasie szkoły magii i czarodziejstwa. Niektóre ze składników są niezwykle cenne i rzadkie, a zupełny czas jego przygotowania wynosi aż 6 miesięcy. Ale jeden mały flakonik tego eliksiru potrafi dać nam aż 12 godzin pełnych sukcesów i powodzenia we wszystkich dziedzinach, zmienić zwyczajny dzień w niezwykły, sprawić, że osiągniemy wszystkie zamierzone cele i pełni euforii będziemy celebrować nasze małe lub większe zwycięstwa. Czyż nie warto więc się natrudzić i przygotować ten niezwykły napój? Przepis na eliksir wynalazł w XVI wieku niejaki Zygmunt Bacz. Uważał on, że jest to jego największy sukces i ukoronowanie kariery alchemika. Aby przyrządzić miksturę należy jedno jajko popiełka włożyć do kociołka, dodać chrzan i podgrzać. Sok z bulwy cebulicy dodać do wywaru i energicznie wymieszać. Macki z pleców szczuroszczeta, bestii morskiej podobnej do szczura, poszatkować, dodać do kociołka i podgrzać. Dodać odrobinkę nalewki z tymianku i powoli wymieszać. Zmielić skorupkę jaja żmijoptaka, skrzydlatego węża, który żyje na Dalekim Wschodzie i w Indiach, którego skorupki jaj są stworzone z czystego, miękkiego srebra, i dodać do mikstury. Powoli wymieszać i podgrzać kociołek. Dodać szczyptę sproszkowanej ruty zwyczajnej. Energicznie wymieszać i podgrzać ostatni raz. Zakreślić w powietrzu ósemkę różdżką i zainkantować Felixempra. Odstawić eliksir do warzenia na 6 miesięcy. Nieprawidłowe przyrządzenie mikstury może skończyć się katastrofalnie. Zarówno czas, jak i dokładność w przygotowaniu mieszaniny są niesamowicie ważne w procesie jej warzenia. Jak więc widzicie, nie jest to przepis łatwy. Nasuwa się jednak pytanie, Dlaczego mistrz eliksirów, profesor Snape, mimo swojej ogromnej wiedzy i umiejętności, mając życie pełne przykrych zdarzeń i bólu, nie przygotowywał sobie tej cudownej, przynoszącej euforię i jednocześnie ukojenie substancji, by regularnie leczyć swe psychiczne rany? Posłuchajcie dalej. Pierwszy raz do czynienia z Felix Felicis w powieściach mamy w części szóstej, gdy Harry w zamian za uwarzenie wywaru żywej śmierci dostaje od profesora Slughorna właśnie buteleczkę płynnego szczęścia. Wówczas też profesor powiedział mu, że sam miał okazję wypróbować eliksir dwa razy w swoim życiu. Dlaczego tylko dwa razy, zapytacie? Otóż oprócz swoich cudownych właściwości, mikstura może nieść ze sobą bolesne w skutkach konsekwencje. Jej długotrwały wpływ na wiarę w samego siebie może sprawić, że popadniemy w swoisty amok, tak pewni swoich decyzji i ich nieomylności, że nasze czyny zamiast przynosić nam sukcesy, staną się lekkomyślne i niebezpieczne, nie mówiąc już o tym, że można po prostu postradać zmysły. W dodatku nie wolno doprowadzić do przedawkowania eliksiru, gdyż w dużej ilości jest on bardzo toksyczny. Ponadto profesor przestrzega Harry'ego, iż substancja ta jest zakazana we wszystkich zorganizowanych współzawodnictwach, takich jak zawody sportowe, egzaminy czy wybory. Mimo przestrogi, Harry przed ważnym meczem Quidditcha postanowił udać, że wlewa odrobinę Felixa do herbaty Rona, by ten poczuł szczęście i wiarę w siebie, która pozwoli mu wygrać ten mecz. Hermiona przyjęła ten pomysł z wielką dezaprobatą. Jednak Ron, mimo że tak naprawdę wcale nie wypił mikstury, poczuł prawdziwą euforię i z niesamowitą energią pokazał, na co go stać. A więc może potęga tego eliksiru tkwi w samej wierze w jego działanie? Gdy Harry zażył eliksir, miał wrażenie, że to Felix Felicis wiedział, co robić, a on podążał tylko za jego głosem. Wszystkie wybory wydawały mu się oczywiste. Za jego pomocą Harry zdobył ostatnie wspomnienie profesora Slughorna dotyczące Toma Riddla, co pozwoliło jemu oraz profesorowi Dumbledorowi odnaleźć jednego z Horcruxów i zniszczyć go. Po drodze osiągnął również mniejsze cele, jak na przykład zwiększenie swoich szans u Ginny Weasley, co sprawiło, że wpadł w samonapędzającą się spiralę sukcesów. Osoba pod wpływem eliksiru nabiera więc pewności siebie i wiary w swoje nieograniczone możliwości. Pamiętajmy jednak, że Felix Felicis nie daje nam nagle wielkich, nadzwyczajnych uprawnień i zdolności, a raczej otwiera nas i aspiruje do tego, by podążać za jego inspiracją, wykorzystując wszelkie nasze możliwości i sprzyjające okoliczności. Można więc powiedzieć, że eliksir ten otwiera nasz umysł, dzięki czemu potrafimy sami, mając jasne myśli i dokładnie wytyczony cel, Określić naszą drogę do jego osiągnięcia. Muszę przyznać, że czasami każdemu z nas przydałby się taki flakonik płynnego szczęścia. Trzeba jednak pamiętać, że z magicznych eliksirów i przedmiotów należy korzystać mądrze. Mieliście okazję na własnej skórze przetestować Felix Felicis? Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i subskrybować kanał. Koniec psot!